Cześć, jestem Ignaski i witam was na moim kanale. W tym odcinku jesteśmy w Minecrafcie na świecie na zawsze i niestety nie da się kupić szmaragdów. Nie wiem czemu, naprawdę nie wiem. Zrobię sobie buty ze skóry i zrobię siekierę i kilof. I dzisiaj chciałbym pozwiedzać trochę świat. Tak się idziemy w tą stronę, bo tutaj jest wioska kolejna. Także widzimy się w wiosce. Okej, już jesteśmy i widzę tutaj kowala i dwa kościoły. Diamentowa zbroja, sakwa kolejna. Przecinarka, o. Pies hutnicz. Dobra, już jesteśmy tutaj. Ja bardzo szukam zimnodębowego lasu, bo obok nich jest Blady ogród. Pójdziemy sobie tędy. Widzimy się, jak dojdę. Dobra, jesteśmy. Teraz po prostu idziemy naprzód, przed siebie. Jednak tutaj mamy emeraldy. Więc muszę je wykopać, bo chcę kupić jednak tą sadzonkę bladego dębu. Żelaza też trochę wykopię. Bum. Jest. No patrzcie się, co trzy. Sobie trochę pokopię żelaza, bo się przyda bardzo. A tu kolejna wioska. Dobra, pójdę tam na wprost. Dobra, znalazłem opuszczony portal i w nim złoty hełm, przyda się, biorę. Dobra, ja dalej szukam tego biomu, tylko się szukam dalej. No dobra, mamy kolejny portal. Jeszcze biorę próbki żelaza, złota i magnetyt. Nie wiem, co to robię, ale biorę. Tutaj mamy tajkę. Już mamy, pójdźmy tutaj. Okej, mamy gęsty las, bo tak się to nazywa. O, wystarczyło, okej. No i co, szukam tego, dalej tego ogrodu. Jak znajdę, to się widzimy, albo nie. Mamy Blady ogród, ścinamy to i mamy białe deski, szare, biało-szare deski. Ja sobie to zapiszę jako Blady ogród. Dobra, to ja tu przyjdę w nocy, bo chcę zdobyć świcie. Jeszcze trochę pocinam, a nie mam już siekiery, no to prawie dwa sztaki. Popatrzcie, ile białów, 15. Tylko teraz wrócić do domu i co? Widzimy się, jak będę w domu. Ej, znalazłem standardową skrzynkę. Kamienny kilof, o, przyda się. Jabłka też. Tu niestety nie można dalej. Zabijamy. I teraz tak. Bierzemy sobie takie drewno, takie drewno, takie i takie. I robimy skrzynki. Dobra, zrobię latarnię jedną. I tutaj... A nie mogę. Tylko tak mogę, ale czemu tu nie mogę? No to będzie tak już, no. Robimy sobie skrzynkę.
I idealnie na 3, na 6 skrzynek mi wystarczy miejsca. No za dużo trochę, ale trudno. A nie za mało, jeszcze dwa. Na razie to wszystko kładę, wszystko zabieram. Tutaj na razie. Ja to poza odcinkiem tu sobie posegreguję łóżko tutaj. No i za to, jeśli film wam się spodobał, to w grę i pa pa.